No cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry. Caleta de Fust to jest to miejsce, w którym w tej chwili się znajduję, które możecie zobaczyć. Cóż, obraz jak praktycznie w każdym mieście na wyspach. Czyli z jednej strony domki, piękne domy, piękny widok na ocean, kolorowe baseny i tak dalej. Z drugiej strony no ziemia, ziemia wulkaniczna, którą też widzicie. Czysty wulkan, czysta lawa, <laughs> zastygnięta już po latach. O, o, widok jest przepiękny. Tak naprawdę, tak naprawdę chodzi o jedną rzecz. Jeżeli ktoś z Was zna Wyspy Kanaryjskie tylko i wyłącznie z tych właśnie pięknych, kolorowych, yy, kolorowych katalogów, jakie oferują biura podróży, no to może troszeczkę poczuć się rozczarowany, a przede wszystkim może w pewnym momencie sobie zadać pytanie, yy, czy ja jestem jeszcze na Ziemi, czy też na Księżycu, <laughs> bo tak to w niektórych miejscach wygląda. Zaraz. Teraz pokażę Wam jeden z ładniejszych punktów widokowych tutaj na wyspie. Z niego cóż widać? Widać z niego lotnisko, to na pewno. Widać z niego e, Puerto del Rosario, to jest stolica wyspy Fuerteventura. E, no i widać Caletę de Fust z pięknym, kurczę, w tej chwili odbijającym się słońcem w oceanie. Widok naprawdę zapierający dech w piersiach. Trzeba to przeżyć, tego się nie dało powiedzieć. Podejrzewam, że mój telefon też tego nie pokaże. Kurde, właśnie jechała policja, a ja sobie tak stanąłem byle gdzie moim bączkiem. <laughs> Muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę warto tu przyjechać. Warto tu przyjechać, warto tu chociaż raz być. No gwarantuję Wam, że się zarazicie i będziecie chcieli tu wracać. A może w przyszłości nawet będziecie chcieli mieć tutaj swój własny domek, których, jak widzicie, nie brakuje. Wszędzie się budują, wszędzie jest ich coraz więcej.
Wyspę trzeba oczywiście zaludnić, bo to jest proste i zrozumiałe, więc w związku z czym na pewno warunki również są dogodne. Mamy czternastego grudnia, temperatura około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. Do słońca na pewno będzie to wyższa taka odczuwalna temperatura, ale, ale tyle pokazują tutejsze termometry. Wieje leciutki wiatr. Ogólnie na plaży jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Grudnia. Jak widzimy, ludzie się plażują, opalają, są cały czas aktywni tutaj. Plaża dość taka przyjemna. No troszkę szpei jest jak zawsze. Jeżeli chodzi o kurorty, no to delikatnie rzecz ujmując świecą pustkami. Przynajmniej ten, w którym ja jestem, jest naprawdę rozległym, dużym kurortem, w związku z czym jest, ma prawo do tego, żeby w takim okresie było widać, że nie ma nikogo. Proszę sobie samym zresztą zobaczyć. Mm. Właśnie, właśnie spotkałem jedną z par z Polski, która właśnie jest z małym dzieckiem. Powiedzcie, czy to jest problem być tutaj z małym dzieckiem, czy też nie?
Oczywiście, że nie.
<laughs> Jak tak?
Jak masz wózek, kurtkę, <laughs> to nie ma problemu.
Masz wózek, masz kurtkę, proszę. Jest dzidziuś, śpi w tej chwili, jak ma dzidziuś na imię?
Radosław.
Radek, jest Radek z nami. Jak sami widzicie, nie ma problemu. Jeździmy z dziećmi, jeździmy po całym świecie, po Europie. Nie bójmy się opinii lekarzy, którzy głównie w Polsce co mówią?
Że wszystko rodzice robią źle.
Źle, właśnie. Tak to wygląda. Czy mama bała się przed tym wyjazdem?
Nie.
Nie bała się, proszę zobaczyć. Prawda jest taka. Tak naprawdę wewnętrznie się nie boimy. Boimy się tylko czego? Opinii. My sami również nawet nie zadzwoniliśmy do lekarki zapytać o lekarstwa, ponieważ baliśmy się, że nam powie, że zwariowaliśmy. Dlatego jeszcze raz, jak, jak tobie na imię?
Łukasz.
Łukasz jest i, i Joanna.
Joanna.
Łukasz i Asia mówią, że warto z dziećmi podróżować po całym świecie, tak?
Tak.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie ze słonecznej już w tej chwili nie, ale Fuerteventury.
Ale w Polsce już jest ciemno.
Mniej więcej wygląda tutejsza wieś. Wydaje mi się, że nasze wsie tak naprawdę nie są wsiami. Tutejsze mini mrówki mini gryzą i ich ukąszenie mini boli. A jak bardzo są mini, już spróbuję wam pokazać przy, w porównaniu z pięćdziesiątką eurocenta. Zobaczcie, jakie one są mini. O, tu jedna jakaś taka, która... O, nawet ta nie przypomina w ogóle. Znaczy nie jest nasz rozmiarów naszych mrówek. Takie są mini mróweczki. Mini boli, bo mini gryzą. Kurorty są bardzo fajnie zorganizowane, jeżeli chodzi o e, zaplecza dla dzieci. Można to zobaczyć właśnie w tym momencie.
Patrz, jaki hotel jest fajny. No, uśmiechać się do siebie.
W tutejszych kurortach bardzo starają się o to, <clears throat> bardzo starają się dbać o wygląd, o to, żeby wszyscy czuli się tutaj jak najbardziej tropikalnie, jak najbardziej właśnie pięknie. Każdy z tych hoteli ma coś w sobie, co ma zachęcać, przyciągać do tego, żeby tu wracać, ponieważ miejsca są bardzo ładne. Jak sami widzicie, ta roślinność, palmy, kaktusy, jest tego bardzo dużo i są bardzo ładnie zaaranżowane te wszystkie kurorty. Jest ich bardzo dużo. Coś, Bierze się to też stąd, że tutaj, jak wspomniałem Wam wcześniej, na wyspie nic nie rośnie, więc tym bardziej to nie jest tak, że to wszystko tutaj stoi i, i było. Oni musieli zadbać o to, musieli to wsadzić i cały czas oczywiście nawadniać, jak tutaj widać. Jeżeli chodzi o skały wulkaniczne, są one tutaj wykorzystywane praktycznie do wszystkiego, jak możecie Państwo, zarówno murki, tak i, jak i kamyczki ozdobne. To wszystko pochodzi właśnie z wulkanu, z lawy zastygłej. Także potrafią sobie to świetnie przetwarzać i w piękny sposób wykorzystywać także. Cóż, moja podróż dobiegła końca. Mam nadzieję, że chociaż w malutkim stopniu przybliżyłem Wam obraz Wysp Kanaryjskich, a w szczególności Fuerteventury, wyspy ciekawej, e, pięknej, wyspy pochodzenia wulkanicznego. Cóż, pozostaje mi tylko życzyć Państwu, byście tutaj przyjeżdżali, byście odwiedzali Wyspy Kanaryjskie, żeby zobaczyć to wszystko na własne oczy, żeby poczuć ten klimat tutaj panujący na własnej skórze i żeby się zakochać, po prostu. Pierwszy przyjazd tutaj, muszę Państwu zagwarantować, jest jak pierwsza miłość, <laughs> czyli nie rdzewieje. Dlatego z całego serca życzę Państwu, byście tutaj przyjeżdżali. A ja teraz skoczę do tutejszej restauracji coś zjeść, ponieważ jak widzicie, <laughs> źle wyglądam. <laughs> Życzę wszystkiego dobrego i robiłem to specjalnie dla Was. Pozdrawiam z Fuerteventury, Michał Nowak. Buenas noches. Na tutejszym lotnisku w akwarium mamy szopkę bożonarodzeniową. I Radek. <laughs> Gdzie jest karp? Jest świeżutki karp, który czeka tuż nad Józefem na schlupanie.